Przez ten tydzień zaglądaliśmy w różne miejsca Pisma Świętego, do raju Adama i Ewy. Patrzyliśmy, widzieliśmy te pierwsze grzechy po utracie raju, <clears throat> Kaina i Abla, wieżę Babel, potem Abraham, Mojżesz, pewnie różne jeszcze zdarzenia z Ewangelii. I chciałbym dzisiaj na zakończenie wziąć taką postać króla Dawida. Taki mam przebiegły plan, że jak będzie się to pojawiało gdzieś w liturgii, to mam nadzieję, że będzie trącało te struny, wywoływało jeszcze jakieś wspomnienia i refleksje. Więc spróbujmy się przyjrzeć Dawidowi. Ja zachęcam, żeby czytać Pismo Święte, bo to bardzo inspirująca książka. Rodzi mnóstwo pytań. A wtedy <clears throat> to jakby życie wiarą staje się, wydaje mi się, bardziej dojrzałe, bardziej ciągle aktualne. Król Dawid wziął się stąd, że Izraelici potrzebowali króla. Mieli tam tych 12 pokoleń i <clears throat> dopiero trzeba było się zjednoczyć, żeby byli silniejsi. I prorok wyruszył, żeby znaleźć kandydata na króla, ponieważ Saul tam zawiódł <clears throat> i przyszedł do domu Jessego, tam stało kilku takich byczków <clears throat> i już prorok się zastanawiał, który to z nich. Okazało się, że nie, jest jeszcze jeden. Zawołano wtedy Dawida, okazało się, że to chłopiec. Jeszcze taki młodzieniec, który gdzieś tam pasał kozy czy owce. Zawołano go i okazało się, że to jego trzeba było namaścić na króla. I faktycznie przystał do Saula, <clears throat> zabił Goliata, wielkiego, wielkiego wojownika, to znane z przysłowia. I powiedzielibyśmy dzisiaj językiem współczesnym, że piął się po szczeblach kariery w tym wojsku, tak że Saul mu zazdrościł. Chciał go zabić parę razy, nie udało mu się. Z kolei Dawid mógł się zemścić, miał armię za sobą, ale nie zrobił tego, był lojalny. Dopiero po śmierci Saula przejmuje tron, no i wtedy coś, jak to bywa z władzą, coś się wtedy dziwnego stało, popełnił kilka przestępstw. Potem zanieżałował, pokutował, chciał zbudować Panu Bogu świątynię, ale mu nie wyszło. Po nim zostały piosenki, pieśni, wiersze, które nazywamy psalmami. To ogromny skrót, zachęcam, żeby sobie może to gdzieś tam doczytać. Natomiast ja wziąłem z tego takie trzy punkty, myślę, które mogą nam się przydać. Punkt pierwszy, taki duży, taki mały może świętym być. Taka była gdzieś piosenka Arki Noego, no bo on był takim niepozornym, <clears throat> młodym jeszcze chłopakiem, a został wielkim królem. Punkt drugi to niewola i swawola. Jako podwładny świetnie funkcjonował, ale dostał władzę, no to coś mu się w głowie przestawiło.
Punkt trzeci, Księga Psalmów, czyli co po nas zostanie. No spróbujmy się temu przyjrzeć. Taki duży, taki mały może świętym być. Kiedy się mówi o świętości, to jest takie niebezpieczeństwo, że ludzie się wyłączają wtedy. Mówią, aha, a to nie do mnie. To na pewno <clears throat> inni są lepsi, <clears throat> inni są mądrzejsi, piękniejsi, bardziej uzdolnieni. To nie ja. Jest takie myślenie, że święty to nie ja. Jak mówiłem młodym ludziom o świętości, to mówili, księże, niech nam ksiądz da spokój, my jeszcze chcemy pożyć. Że święty to jest ktoś taki już, kogo zamęczyli albo go zamęczą. Albo przynajmniej ma z górki do kościoła. <clears throat> I jest takie myślenie, które na początku wygląda na taką pokorę, że są inni, lepsi od nas. Nie? I to tak wygląda w kościele, że jak ludzie wchodzą, to tam tak zawijają pod chórem, <clears throat> tam już jest dość ciasno, a z przodu są puste ławki. Ja nie mam pretensji o to, <clears throat> gdzie kto siedzi. Trzeba tam siedzieć, gdzie się wygodnie człowiekowi modli. Natomiast <clears throat> całą swoją młodość, prawie do już dojrzałego wieku, przestałem w przedsionku kościoła. Ja dość późno się nawróciłem. I wiem, że jak się tak z tyłu stoi, to tak nie zawsze coś tam doleci, nie zawsze się coś zrozumie. A potem jak się tak patrzy z tyłu i się widzi tych z przodu, to człowieka takie różne myśli nachodzą. Nie? Tak człowiek stoi i tak sobie myśli, o, ta przyszła, nie? Do kościoła się ubrała, gwiazda. <laughs> Albo ten, <clears throat> albo się wymalowała, nie? Albo ten przyszedł, nie? Przedwczoraj ledwo do domu wrócił, a tu do pierwszej ławki się pcha, nie? Albo ten czyta, nie? A nie umie na przykład, albo śpiewa. I z tej takiej niby pokory rodzi się taka wstrętna pycha. I tworzy się taki rozdźwięk jakiś. Zapominamy, że to my wszyscy tworzymy Kościół. Jesteśmy wspólnotą, która tworzy <clears throat> tę całą atmosferę, która tworzy tę liturgię. I fajnie by było, gdyby zostać poruszonym taką myślą, to żeby coś zrobić. Ktoś może lepiej przeczytać, lepiej zaśpiewać, widziałby to inaczej, to żeby się zaangażować. Tylko wtedy pojawia się taki podszept złego ducha. Zostaw, zostaw, bo cię proboszcz przyuważy, bo cię inni zapamiętają i już se chłopie nigdy nie przeklniesz, ani się nie napijesz, ani nie zaśpisz w niedzielę. <clears throat> To jest takie niebezpieczeństwo takiego myślenia zawsze i nigdy. Nie? Zawsze już trzeba będzie coś robić. Nigdy już się nie... Nie ma czegoś, nic nie było zawsze, nic nie możemy powiedzieć, że już nigdy się nie przytrafi. To jest pokusa szatańska <clears throat> i należy ją wypierać, ją przeganiać. Nie wiemy, co będzie. Nie? A ważne jest, żeby przeżyć tę dobrze daną chwilę, nie? Żeby spróbować ruszyć z takiego no nie, może niewygodnego miejsca, bo nam wiele nie pasuje w kościele, tu się nie zgadzamy, no ale nic z tym nie robimy. Kiedyś tak było, że facetowi żona zmarła, no i tak po tej całej żałobie <clears throat> mówi do kolegi, że on by się ożenił jeszcze raz, nie? Kolega mówi, okej, spoko, ale z kim? A on mówi, no ona miała siostrę. A ten mówi, a z siostrą? Czemu z siostrą?
A tamten mówi, no wiesz, znam już teściową, no po co se nowych wrogów szukać, nie? I czasem to jest takie właśnie, takie myślenie, że chciałoby się coś zrobić, ale to się człowiek narazi komuś coś <clears throat> i się zostaje w miejscu. A co się stanie, kiedy zaryzykujemy? To tak jak mówiłem o tych wychowankach, którzy pomagają innym dzieciakom, innej młodzieży. To nie jest może działanie na całe życie, a jednak ma ogromne znaczenie, zwłaszcza dla tych młodych ludzi, ale też dla tych, którzy pomagają. Kiedyś na takim meetingu AA jedna kobieta opowiadała świadectwo i mówi, po takim długim ciągu obudziła się na podłodze u siebie w domu, zawinięta w dywan, jakąś kapę, którą ściągnęła z łóżka. I była tak słaba, że nie mogła się podnieść. I nagle przeżyła takie przerażenie, że umrze. I zaczęła się modlić: Boże, błagam Cię. Nie? Błagam Cię, żebym tak tu nie umarła. Daj mi chociaż jeden dzień. I rzeczywiście następnego dnia budzi się silniejsza i zaczyna się natychmiast modlić. Mówi: Boże, proszę Cię, jeden dzień, daj mi jeden dzień, żebym mogła to tu ogarnąć to. I faktycznie posprzątała to, już nie kupiła wódki, kupiła jedzenie. Następnego dnia budzi się i mówi znowu: Boże, proszę Cię o jeden dzień, żebym się mogła tą trzeźwością nacieszyć. I następnego dnia znowu się budzi i znowu prosi o jeden dzień. I mówi nam, z tego jednego dnia uskładało się 6 lat. A to już było naprawdę parę lat temu. Nie? Jakby tak być wrażliwym <clears throat> na to, co się dzieje, co się słyszy, na poruszenie serca, na jakąś modlitwę, którą usłyszymy, na jakieś słowo, które, nie wiem, jest z Pisma Świętego, z kazania. No coś, co poruszy, z czym człowiek chciałby podyskutować, co jest jakąś inspiracją, żeby nie pozwolić temu ulecieć, żeby to zapamiętać, wrócić do tego podczas modlitwy, podczas jakiejś, nie wiem, gdzie jesteśmy gdzieś w drodze, <clears throat> żeby to słowo mogło popracować w naszym sercu, żeby być wrażliwym na to poruszenie, które może być, które jest łaską, ale możemy to gdzieś tam zaniedbać. Okej, ktoś może powiedzieć, ładnie to brzmi, ale bywają sytuacje trudniejsze. Bywają sytuacje tak trudne, że człowiek jest wplątany w coś, w jakąś zawiść, nienawiść, człowiek mówi, nie przebaczę, nie jestem w stanie, albo nie mogę znieść widoku kogoś ze wspólnoty, albo księdza. Nie mogę, niedobrze mi jest w tym kościele. No, różne są. Ktoś jest może w jakimś związku i ludzie wiedzą o tym. Ktoś jest w jakimś uzależnieniu i ludzie wiedzą. Alkoholicy czasem bardzo boją się przyjść do kościoła, bo inni patrzą na nich nie zawsze z miłością. Nie? Czasem z pogardą, czasem z nienawiścią. Nie? Co wtedy zrobić? To jest takie niebezpieczeństwo, że wtedy człowiek jakby ucieka, nie? Że sobie odpuszcza. Że dobrze by było, <clears throat> żeby czuć to miejsce, że tu jest wielka łaska, łaska sakramentu, łaska Słowa Bożego, też łaska wspólnoty.
I łaska, myślę, taka dość, dość poważna własnego świadectwa, że ktoś może zauważyć ciebie idącego czy idącą do kościoła i może coś w nim się przemienić. Jak człowiek jest w pobliżu, <clears throat> jak człowiek jest w pobliżu, to wtedy coś może się zadziać. Wiecie, kiedyś tak było, że taki wycieczkowiec płynął przez jakieś tropikalne wody i w pewnym momencie alarm, człowiek za burtą. I tak wszyscy patrzą, rzeczywiście jakaś dziewczyna tam miota się w tej wodzie, nikt nie wie, co zrobić. I wtedy z ostatniego pokładu taki staruszek wyleciał, jak plusnął do tej wody i złapali się i się trzymają. No i podjęto ich z tej wody, wszyscy się cieszą, że tak to się dobrze skończyło. I taki chłopak wychodzi, młodzieniec, wychodzi przed tych ludzi, uspokoił ich i mówi do tego człowieka: proszę pana, pan jest chyba najstarszy z nas wszystkich, a jest pan bohaterem. Jak pan to zrobił? I ten dziadziuś tak wychodzi przed tych ludzi, wtedy mówi: no teraz przyznać się, który mnie popchnął, nie? I może tak być, że nie mamy jakiegoś pomysłu, jakiejś nie znamy super modlitw, albo jakichś fajnych piosenek, albo nie przeczytaliśmy jakiejś książki religijnej, ale jak człowiek jest blisko, to <clears throat> ktoś może trącić, to możemy zobaczyć kogoś w potrzebie. Może potrzeba jakiejś życzliwości, pomocy, wsparcia. Może nas coś zaintryguje, zainteresuje i powiemy: chwila, ja chcę o tym porozmawiać, o Piśmie Świętym, o moralności, o tym, co z tego wynika. Nie, niech ksiądz przyjdzie, niech ksiądz się nami zajmie. Nie wiem, jakiś klub dyskusyjny, nie wiem, klub biblijny, klub, nie wiem, filmowy, no cokolwiek. Albo choćby to, że trzeba coś czasem podmalować, przykręcić, coś tutaj pozmieniać, albo kogoś odwieźć, przywieźć, komuś zrobić zakupy, o kogoś się zatroszczyć. Nie wiem, taki duży i taki mały, może świętym być. Punkt drugi <clears throat> to jest niewola i swawola. To jest taki problem, że jak nas uciskają, to my Polacy staniemy jak jeden mąż i jedna żona i się nie poddamy. No daliśmy temu dowody. A jak odzyskujemy wolność, mamy wolność, to zaraz jeden skacze drugiemu do oczu, do gardła, pretensje, że drugi jest nie taki, jak ja bym chciał. Że jakoś nie potrafimy z tej wolności skorzystać, albo wręcz korzystamy z niej źle. Dlatego ten punkt niewola i swawola, bo to nam się trochę myli. Ta wolność nie myli się ze swawolą. I chciałbym na takie cztery punkty zwrócić uwagę w dzisiejszych czasach. Te cztery punkty mają jeden wspólny temat, to jest głupota. I nie ma się co tutaj jakby <clears throat> obrażać, ani doszukiwać jakichś chyba poważniejszych spraw. To jest po prostu głupota. I teraz punkt pierwszy to jest głupota, która udaje pobożność. Kiedyś, <clears throat> jak byłem jeszcze w seminarium, to była taka jesień, początek lat 90., była wtedy w Krakowie plaga szczurów. One wszędzie były. I tak wyszedłem na <clears throat> ogród w tym seminarium, na spacer i zauważyłem, że przede mną idzie mój kolega z roku, nie?
Więc tak podgoniłem, <laughs> myślę sobie pogadamy. A to był mrok już taki, ale zauważyłem, że ma różaniec, nie? Idzie i jak tak szedł, tak zamaszyście chodzi, tak to macha tym, ten różaniec tak się dyndał, nie? Więc myślę, a to nie, to zostawię go, niech się modli, nie? Nie zaszkodzi mu. I tak szedłem za nim parę metrów, <clears throat> aż zauważyłem przed nim na ścieżce takiego wielkiego szczura. Szybko zacząłem rozglądać się za kamieniami, a on schował szybko ten różaniec do kieszeni w sutanny, a w drugiej kieszeni już miał przygotowane kamienie. Wyciągnął te kamienie i dawaj, pogonił za tym szczurem. I <clears throat> on jest porządnym księdzem, proszę się nie obawiać, natomiast ten obrazek chciałbym, żeby sobie zapamiętać. Jak to jest, że tak może być, że w jednej ręce można mieć różaniec, a w drugiej można mieć kamienie. Że jak tak niestety o prawicy można powiedzieć, że ma usta pełne religii i pełne nienawiści, pogróżek, jakichś złych słów wobec innych. Jak młodym ludziom mówić o Bogu miłości, o Bogu Ojcu, kiedy z różańcem w ręku można komuś życzyć najgorszych rzeczy, kiedy można na kogoś wyzywać, bluzgać, nie szanować jego godności. <clears throat> Druga taka głupota to jest głupota, która udaje patriotyzm. Kiedyś miałem rekolekcję tak niedaleko Warszawy <clears throat> i do pomocy do spowiedzi tam przyjechał taki ksiądz, zakonnik, misjonarz. Wrócił rzeczywiście z misji, więc miał taką ogorzałą twarz, był opalony, miał czarną brodę i opowiadał, jak to szedł w Warszawie i drogę zastąpiło mu kilku takich osiłków, co uważają, że są patriotami, że to na tym polega, że można tych, którzy nie urodzili się w Polsce, można bić i można ich poniżać. I wepchnęli go do jakiejś bramy, no bo miał tę brodę, miał ciemną cerę. Wepchnęli go do tej bramy, zabrali mu komórkę, jeszcze chcieli mu zabrać bluzę. To była taka połowa października, było już dość zimno, więc miał taką bluzę, <clears throat> zaczął, rozpiął ją, okazało się, że pod spodem ma t-shirt, taką koszulkę z nadrukiem tam Bóg, honor, ojczyzna, czy coś w tym stylu. I ten herszt tej bandy wtedy oddał mu tę komórkę i do tych swoich kamratów mówi, nie, ten jest nasz. Nie? I teraz sobie pomyślmy, jak to jest, co to znaczy. Nie? Drugi człowiek jest człowiekiem. To nie o to chodzi, czy jest nasz, czy nie nasz. To jest żaden wyznacznik, nie? Kiedy jest wolność. Oczywiście <clears throat> nasz czy nie nasz to ma wtedy znaczenie, jak na weselu chłopy biorą już za krzesła i się zaczynają okładać, nie? No wtedy nie ma czasu na dyskusję, nie? Jesteś nasz albo nie, albo to krzesło. No <clears throat> wtedy tak, ale jak mamy wolność, to wtedy trzeba się zastanawiać, jaki jest drugi człowiek, jaka jest jego godność, jak z tym drugim człowiekiem postępować, nie? Że naszym się wybacza, to co mówiłem na pierwszym spotkaniu. Naszych się zamiata pod dywan, żeby im się co, krzywda nie stała, żeby uniknęli odpowiedzialności.
Zebrać się z naszymi, żeby tamtych oczerniać, kłamać, tylko żeby wygrać. <clears throat> Nie, to nie jest moralne. A wydaje się, i można tak sobie to wyobrazić, że to jest jakiś rodzaj patriotyzmu, bo nasi muszą być lepsi niż inni. I teraz jak można dzieciom mówić, uczcie się, uczcie się, to jest wasza praca. Jak na niej zbudujecie kiedyś jakąś swoją przyszłość, oni się popukają w głowę, co to znaczy uczcie się? Wszystko jest w internecie. A sztuczna inteligencja wszystko napisze <clears throat> i po co? Nie? I niestety tak to może wyglądać. Nie? Mówienie młodym ludziom o uczciwości, o szlachetności ma się nijak do tego, jak potrafimy oczerniać, potrafimy oskarżać władzę, tę czy tamtą, pluć na władzę, pluć na policję, mówić, że prawo jest po to, żeby je łamać, a zasady są po to, żeby je omijać. Trzeci punkt <clears throat> to jest taka głupota, która udaje zabawę. Bo śpiewali tak, w poniedziałek rano kosił ojciec siano, we wtorek rano suszył ojciec siano, w środę rano grabił ojciec siano, w czwartek rano zwoził ojciec siano, w piątek rano sprzedał ojciec siano, a w sobotę rano przepił ojciec siano. I tak to czasem wygląda, że coś tak się goni, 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 żeby zarobić, zarobić, a potem w weekend przepuścić to wszystko, albo w urlop, nie? Przepuścić to wszystko. <clears throat> Dobrze by było, żeby tak sobie się pozastanawiać nad tym, co to znaczy, żeby dzień święty święcić. Że prawda o człowieku nie jest taka, że on przerabia, przepuszcza przez siebie jakąś materię. Jest coś więcej, jest jakieś życie duchowe. I naprawdę warto się nad tym zastanowić. Jakby zajrzeć jeszcze raz do Pisma Świętego, jest takie wydarzenie, kiedy Matka Boża i święty Józef gubią Pana Jezusa. Nie? Gubią Go. 3 dni Go potem szukali. I jak pisze w Ewangelii, jak jest napisane w Ewangelii, myśleli, że jest wśród pielgrzymów. Nie? <clears throat> Jak myślimy o naszym życiu duchowym, to nic nie dzieje się automatycznie. Nie? To nie wystarczy się zapisać, nie, na pielgrzymkę albo do jakiegoś kółka różańcowego. <clears throat> Nie, jak mówi Pismo, nie było Jezusa wśród pielgrzymów. Jeśli to stanie się grupką wzajemnej adoracji albo grupką, która wywyższa się ponad innych, to nie będzie tam Jezusa. Potem myśleli, że jest w gronie tych jakichś tam krewnych, ale też nie było tam Jezusa. I może być taka pokusa, że jak przychodzi niedziela, jest ładna pogoda, a to będziemy tradycje rodzinne wzmacniać. To wszystko jest fajnie, ale nie zastąpi życia duchowego w nas. Potem 3 dni szukali, biegając po ulicach Jerozolimy.
I może być taka też pokusa, że w ten piękny, świąteczny dzień gdzieś pojedziemy, coś zwiedzimy, coś zobaczymy, ale nie zastąpi to naszego życia duchowego. Dopiero wrócili do świątyni i tam w świątyni spotkali Jezusa, który na dodatek ich zapytał, czemuście mnie szukali? Nie? Żeby w tym biegu życia, żeby się zatrzymać i zastanowić się, dokąd to moje życie zmierza, czemu ja miałbym szukać Pana Boga. Nie? I co jest? <clears throat> Co jest w tym świecie takiego, co mnie przekracza? Gdzie tego Pana Boga mógłbym odnaleźć i co On mógłby zmienić w moim życiu? I ostatni punkt to jest taka głupota, która udaje nowoczesność. Udało nam się zajrzeć na krańce wszechświata. Udało się zajrzeć do wnętrza atomu. <clears throat> Wydaje nam się, że możemy wszystko. No, możemy dużo, ale nie wszystko. A to dużo jest bardzo niebezpiecznie, bo naprawdę możemy z materią zrobić przeróżne rzeczy. I to, co niesie ten dzisiejszy świat, to, co ludzie chcą ustalić między sobą, to oczywiście daje nam jakąś możliwość rozbudowywania naszego myślenia o sobie, rozwijania nauki. Wszystko fajnie, ale to, że coś potrafimy zrobić, nie znaczy, że powinniśmy. Trzeba się zastanowić, <clears throat> gdzie to umieścić na skali dobra i zła. To jest tutaj bardzo istotne. Jak teraz idzie dyskusja o tym, jak nazwać związki międzyludzkie, jak nazwać mężczyzn, kobiety, jak nazwać życie samo. Jeśli my to nazwiemy, jeśli my zdecydujemy, gdzie jest granica, niezależnie od tego, <clears throat> jaka jest naturalna granica, to jest problem. Bo co zrobić z tym życiem, które jest, nie wiem, przed tym 12 tygodniem? Jeśli nie uznajemy tego za życie, co <clears throat> zrobić z tym, co się już poczęło, skoro odmawiamy temu prawa do ochrony? No, to może być bardzo, bardzo nieciekawe. <clears throat> Radziłbym się nad tym pozastanawiać, bo <clears throat> tu chodzi o to, w jakim świecie będą oni żyć. W jakim świecie będą żyły dzieci, dzisiejsze dzieci, młodzież. Jak będzie można poprzestawiać różne terminy, różne definicje, no, <clears throat> jak stworzyć coś, co nazywamy tradycją, historią, na czym można by budować, bo wiadomo, że dzień za dniem to tworzymy. I ten ostatni punkt, <clears throat> co po nas zostanie? Kiedyś turysta wychodził gdzieś w góry i Wychodzi przed chałupę, a tam siedzi baca. Przed nim takie wielkie drzewo a baca dłubie w tym drzewie takim kozikiem. Nie? Turysta się pyta, co robicie, a baca mówi, a łódeckę se strugą będę miał na ryby, będę se pływał, hej. No to <clears throat> turysta poszedł w góry, za jakiś czas wraca, a <clears throat> ten baca siedzi przed chałupą, za nim sterta trocin, wielka jak ta chałupa, a on ma taki drąg w ręku, nie? I ten turysta się pyta, co robicie, a baca mówi, a dyszel se strugą będę miał do wozu nowy, nie? Po jakimś czasie ten turysta jeszcze wychodzi tam wieczorem na miasto, chciał wyjść, patrzy się, ten baca siedzi i ma taki patyczek tylko w ręce, nie? <clears throat> No i pyta się, baco, co robicie? A ten już taki wściekły mówi, no jak teraz nic nie zepsuję, to sobie chociaż wykałaczkę zrobię, nie? I <clears throat> wiecie, tak by sobie można było myśleć, żebyśmy chcieli, nie? Chcielibyśmy coś wielkiego, nie? <clears throat> A mamy nasze życie. I tu sobie trzeba tego Dawida przypomnieć. On chciał zbudować świątynię, niby fajnie, ale tę świątynię dawno temu zburzono, a te ulotne, wydawałoby się nic nieznaczące piosenki, wiersze, które nazywamy psalmami, nimi Kościół modli się do tej pory, przetrwały tysiące lat. I tak bym radził, nie, żeby tak sobie pomyśleć, jak <clears throat> pomyśleć sobie o tym życiu. Ono może jest takie niepozorne, jak ta wykałaczka, ale to jest wszystko, co mamy. To jest najważniejsze na świecie, bo to jest nasze życie, to jest wasze życie. To jest to, jak budujecie ze sobą wasze relacje, jak macie dla siebie cierpliwość, jak odbudowujecie te relacje, kiedy coś się zepsuje. To jest <clears throat> być może takie niepozorne, ale to odkłada się w sercach waszych bliskich, to odkłada się na wieczność. Tak bym życzył, żeby umieć to docenić, umieć to uszanować, umieć za to Panu Bogu podziękować i każdego dnia z taką jak ta alkoholiczka, która odkryła wartość jednego dnia, żeby doceniać i obdarowywać się każdego dnia sobą nawzajem, aż tam po szczęście wieczne. Amen.